No witam, trochę mi zeszło, bo ja pracuję od rana do wieczora, że tak powiem. Myślę, że chyba na dzisiaj już tą swoją pracę taką gruntowną zrobiłem do końca, także no jestem do waszej dyspozycji. Bardzo mi miło, że żeście do mnie zadzwonili.
To już mogę panu zadawać te pytania, które chcieliśmy zadać?
Tak, i powiedz jeszcze tylko, z jakich to mediów jesteście, bo dokładnie nie zrozumiem.
Z Gazety Nowy Rzeszów.
Jeszcze raz?
Z Gazety Nowy Rzeszów.
Gazeta Nowy Rzeszów. No to ja czytałem wasze wiadomości. Jesteście gazetą, która jest zupełnie niezależna?
Tak.
Dobrze. No to jestem gotowy do waszej dyspozycji.
Dobrze, to pierwsze pytanie. Czy popiera pan LGBT?
Czy popieram?
Tak.
Powiem tak, jest to bardzo trudne pytanie i trudno znaleźć odpowiedź, dlatego że zarówno w Polsce, jak i za granicą są zwolennicy, żeby tych ludzi popierać, a przynajmniej nie odrzucać. I jeżeli miałbym odpowiedzieć tak, jakby odpowiedział ksiądz, który miłuje wszystkich ludzi, bo jest z naznaczenia Bożego w Polsce, to uważam, że tych ludzi nie należy odrzucać. Są dwie przyczyny, dlaczego tych ludzi nie należy odrzucać. Dlatego, że jeżeli mamy w Polsce ochronę życia poczętego, od poczęcia do urodzenia i do śmierci, to ci ludzie są ludźmi tak samo wartościowymi jak te osoby, które są w brzuchu matki i które, powiedzmy, mogą być zabite. To są tak ludzie wartościowi, że nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo są inteligentni. Nie wolno ich przekreślać. Dlaczego? Dlatego, że rozmawiając z osobą duchowną, otrzymałem taką odpowiedź, że jeżeli na przykład, panie Arturze, pan by zobaczył człowieka, który ma 6 palców u nogi, to czy on jest inny od innych? Nie, on jest też człowiekiem, bo on żyje. No to zdajcie...
Panie Arturze, przepraszam, że panu przerwę, ale mamy bardzo mało czasu i prosilibyśmy o krótkie pytania, dobrze?
Tak. No to dobrze wam właśnie teraz odpowiadam.
Znaczy odpowiedzi.
Te osoby, które są inne, bo urodziły się na przykład chłopakiem, a po 12-13 latach lepiej się czują jako dziewczyna, to czy należy je odrzucać i co, zabić i wyalienować ze środowiska społeczeństwa polskiego?
Dobrze.
Uważam, że nie. Oczywiście budzi to kontrowersję Kościoła, ale sam Kościół, jeżeli ma akceptować ludzi, którzy byli ochrzczeni, a na przykład znam taką osobę w Warszawie, która jest ochrzczoną osobą, urodziła się jako chłopiec, ale teraz czuje się jako dziewczyna, ma 21 lat i sypia z policjantem, no to co? Czy to jest inna osoba jak osoba, która czeka na urodzenie w brzuchu mamy i teraz możemy ją zabić bądź nie? Nie, nie wolno. Tych ludzi należy też akceptować, bo to są ludzie, którzy żyją w Sejmie, bo tak samo w Sejmie są ludzie po tej stronie innej, prawda? Mieliśmy takich posłów, którzy byli na przykład mężczyzną, a nagle ogłaszają, że są kobietą. Ja miałem kontakt z takimi posłami 5 lat temu, jak rejestrowałem po raz pierwszy komitet na prezydenta Polski i to były bardzo miłe osoby. Mało tego, chodziły ze swoimi dziećmi, akurat z córką była jedna pani, ta córka wykonała nam film i zdjęcia i mam je do teraz. Mało tego, Gazeta Poznańska napisała, że obok mnie jest na przykład pan poseł Braun obecnie, panujący, że tak powiem, jako poseł i tamta posłanka. Były tylko 3 osoby wymienione 5 lat temu w Gazecie Poznańskiej. Także nie wolno odrzucać tych osób i jak gdyby oddalać ich na margines. Dlatego to jest bardzo trudne pytanie. My musimy się uczyć tolerancji i liberalizmu w Polsce, bo tak naprawdę nie ma tolerancji do końca. Tak jak Polska nie jest wolna, tak właśnie w tej sprawie nie możemy się wypowiadać, bo te obecne partie, które są, to te osoby odsuwają na margines. Nie może być tego. A ja uważam, że mogą być takie osoby. I powiem wam szczerze, takie osoby też pracują, które popierają LGTB w urzędzie w Rzeszowie. Możecie mi uwierzyć bądź nie. Ale to jest trudne pytanie. Tam są też takie osoby. A wiemy o tym dokładnie, nie? A mało tego, jest bardzo dużo księży duchownych, którzy też są LGTB. Urodzili się facetami, ale czują się jak kobieta. A są księżmi i pełnią bardzo wysokie stanowiska. Mało tego, znam je z autopsji, czyli są to moi po prostu koledzy. Także zadawajcie inne pytania jeszcze, co chcecie wiedzieć.
Halo, halo.
No tak.
Dobrze, to następne pytanie możemy panu zadać?
Tak.
No to kurczę. Czy wie pan, kto to jest Kaja Godek?
Jeszcze raz.
Czy wie pan, kto to jest Kaja Godek?
Nie, nie wiem. Kaja Godek? Nie, nie wiem.
Tak.
Nie.
Dobrze, to nieistotne, nieistotne. Czy popiera pan in vitro?
In vitro?
Tak.
Uważam, że tak. Uważam, że nie tylko zapłodnienie naturalne, ale zapłodnienie w formie in vitro może być też bardzo cenne, dlatego że na przykład za granicą istnieją tak zwane banki spermy i są małżeństwa, które potrzebują dziecka, chcą dziecka i one wybierają, od kogo ma być ta sperma. I tam są opisy, że na przykład ta sperma jest od prezydenta takiego i takiego kraju, ta sperma jest od naukowca, ta sperma jest od takiego, powiedzmy, przedstawiciela prasy na przykład i one mają różne ceny.
Jest sperma, która kosztuje nawet po kilka milionów dolarów albo kilka tysięcy euro i oni taką spermę chcą, żeby była zapłodnione jajeczko i żeby taka osoba wyrosła. I takie osoby są na świecie. Także in vitro jak najbardziej powinno być nie tylko zapłodnienie naturalne, które było najlepsze, ale z in vitro mogą być ludzie ponad inteligencją. Dlatego, że jeżeli coś takiego dochodzi do skutku, to nie należy tak samo tych ludzi odrzucać, bo to też jest komórka Boża. Także jeżeli nawet patrząc z punktu widzenia religii katolickiej, to ksiądz czy papież, czy ktokolwiek duchowny z naznaczenia Boga, to też nie powinien tego oddalać, tylko powinien właśnie mówić, że jeżeli są takie osoby, są takie małżeństwa, to też mają do tego prawo. To jest prawo człowieka, prawo wolności, prawo wyboru. Także tutaj to jest bardzo szeroka dyskusja, natomiast oczywiście jest wiele osób, które tego, jak gdyby tego zaszczytu nie mogą dostąpić, bo nie wiedzą, na czym to jest, bo nie ma tak naprawdę takiej dobrej informacji w Polsce z mediów, czym to jest to in vitro. A przecież prezydenci się w ramach wyborów jakichkolwiek, na przykład prezydenci Polski, określali w tych tematach. Jedni mówili tak, powinno być, drudzy mówili nie. Także to jest w ogóle temat dramatyczny trochę, dlatego że on odbiega od naturalności. Ale jeżeli nauka polska teraz się zajmuje tym, jaka szczepionka jest najlepsza dla ludzi i szczepią nas szczepionkami, które są nie do końca zbadane, a mało tego, umierają bardzo wartościowi ludzie po tych szczepionkach, uważam, że to jest przestępstwo. Że jeżeli się mówi propagandowo cały czas, że idźmy do szczepień, a te szczepienia propagandowo są tak mocno ciśnięte i narzucane, to człowiek mówi tak, ja też chyba jestem chory na koronę i idę się zaszczepić. A to nie chodzi o to. Ja mam prawo wyboru, czy obojętnie, czy pracuję w Niemczech, czy w jakimś innym kraju, czy w Polsce, to ja mam prawo cały czas wyboru. Czy mówi prasa o tym, że my mamy wybór dokonania tej decyzji, czy idę do zaszczepienia, czy nie? No o tym się nie mówi, tylko rusza program szybkiego szczepienia. Dlaczego politycy nie ustawią się w kolejce? Mało tego, rozumiesz?
Dobrze, panie Arturze. W takim razie na dzisiaj koniec. Dziękujemy panu bardzo mocno za pomoc i do usłyszenia.
Mam takie jeszcze na koniec pytanie. Mam kilka takich zakładek na stronie Artur Prezydent. To jest moja strona wyborcza z poprzedniego roku. Troszeczkę, można powiedzieć, jest za dużo tego wszystkiego, ale jak już będzie to taki, powiedzmy, śmietnik do końca, a na końcu na przykład jest Konfederacja, Korwin, Braun, Wilk, Dziambor i potem teraz się dopisało onet.pl, jest też pan Hołownia, jest Tanajno, jest Marcin z Poznania, człowiek, który nie chce się ukazywać, ale on jest komentarzystą politycznym, że tak powiem. Czy chcecie mieć swoją zakładkę na tej stronie?
Jeszcze raz?
Na mojej stronie Artur Prezydent jest możliwość, że dopiszę was jako prasę niezależną Rzeszowa, że będziecie mieli na przykład koło Konfederacji Onetu kolejną zakładkę i na przykład będę wstawiać wam tam wasze artykuły prasowe, albo przekierowanie będzie jako link waszej prasy. Od razu, jeżeli ktoś na przykład z Rzeszowa czy z Warszawy otworzy, to wchodzi od razu na waszą gazetę, na przykład internetową albo na wasz kanał.
Dobrze, to jest bardzo dobry pomysł, jesteśmy zainteresowani.
Czyli jak ma się ta zakładka nazywać? PRASA NIEZALEŻNA Rzeszów, czy jak to byście widzieli, jaki tytuł?
Tak, PRASA NIEZALEŻNA Rzeszów.
PRASA NIEZALEŻNA Rzeszów i wtedy tam na przykład będziecie mi na mojego maila przesyłali materiały, ja będę je wstawiać. Znaczy nie ja osobiście, tylko ja to kieruję do informatyka, bo tak naprawdę on tworzy tą stronę, ja mu tylko podpowiadam, z niektórymi sprawami się nie zgadza, jest taka minimalna cenzura i wtedy on publikuje, ale dzisiaj też jeszcze dojdą rzeczy, on teraz jest tam zajęty, bo on robi jeszcze inne rzeczy.
Tak.
Jest to bardzo młoda osoba, ale niezwykle zaangażowana, nie tylko politycznie, ale ogólnie społecznie, bo tu nie chodzi o taką politykę, chodzi o społeczeństwo polskie, nie? Społeczeństwo polskie wiadomo, że jest niedoinformowane w wielu sprawach. Czyli co? Jaką zakładkę proponujecie?
Słucham?
Jaką zakładkę byście...
Bo nam przerywa coś, mamy słaby zasięg. Może pan jeszcze raz powtórzyć?
Jaką nazwę zakładki proponujecie? Bo ja to mu jeszcze dzisiaj zlecę.
PRASA NIEZALEŻNA Rzeszów.
PRASA NIEZALEŻNA Rzeszów. Dobrze. I będziecie do mnie pisać na maila i będziemy to tam wstawiać, ok?
Tak. Dobrze, dobrze, do usłyszenia.
Fajno, dziękuję serdecznie. Do widzenia.